Naszą strategię H I T dwa tysiące dwadzieścia trzy żeśmy zaczęli opracowywać w roku dwa tysiące trzynastym. To była strategia dziesięcioletnia i wiadomo było, że to jest kierunkowa strategia, gdyż oczywistym jest, że w roku dwa tysiące trzynastym nie byliśmy w stanie przewidzieć zdarzeń, które będą miały wpływ na realizację tej strategii. Dlatego po pięciu latach żeśmy doszli do wniosku, że trzeba podsumować to, co nam się udało do roku dwa tysiące osiemnastego i to, co ewentualnie trzeba skorygować w tej drugiej części strategii do roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, żeby ona była realna, żeby ona stanowiła rzeczywisty cel, do którego chcemy dążyć i osiągnąć. Oczywiście wydarzyły się w tym okresie, y, sytuacje taka, jaka powstała na Ukrainie Wschodniej i na Krymie, w wyniku której ta sytuacja miała wpływ na, na sytuację gospodarczą zarówno Ukrainy, ale jeszcze większy na, na wpływ sytuacji gospodarczej w Rosji, na recesję, która, która rozpoczęła się w dwa tysiące czternastym roku w Rosji. Dla nas oznaczało to, że w kontekście tych kilku lat tracimy prawie dwieście tysięcy kuchni i, i piekarników. To jest duży spadek. Rynek rosyjski zresztą do dzisiaj się nie, nie odbudował. Drugim elementem, którego żeśmy nie byli w stanie przewidzieć, to była sytuacja Wielkiej Brytanii związana, związana z Brexitem, a w szczególności z wielką dewa-, dewaluacją funta. Kiedy myśmy kupowali spółkę, naszą spółkę obecnie w Wielkiej Brytanii, funt był wart prawie sześć złotych. W ostatnich latach funt był nawet cztery siedemdziesiąt, cztery dziewięćdziesiąt, teraz jest pięć, pięć zero trzy, pięć zero cztery. To spowodowało, że nasz eksport do Wielkiej Brytanii w dużej mierze stał się nieopłacalny. Także wbrew, wbrew pozorom wydawało się na początku, że, że wojna handlowa pomiędzy U S A a, a Chinami nie będzie miała wpływu na, na Amikę, bo jesteśmy przecież skoncentrowani na, na rynkach europejskich. Ale ona może mieć wpływ, dlatego że wielu z naszych dostawców chińskich jest w tej chwili obłożonych cłami na ich dostawy do, do Stanów Zjednoczonych i po prostu wypadło z tego rynku, i co oznacza dla nich wielką, wielki uszczerbek w ich produkcji, w wykorzystaniu ich mocy produkcyjnych, a to się może odbić na naszych relacjach, gdyż albo niektórzy z nich podnoszą ceny, albo niektórzy z nich wręcz odwrotnie chcą zachować ilości produkcyjne i obniżają ceny. Musimy być, wniosek dla nas jest taki, że musimy to bardzo uważnie obserwować w zależności od tego, jak poszczególna firma, poszczególny dostawca chiński jest dotknięty, odpowiednio musimy adiustować naszą, naszą strategię. Udało nam się, ale udało nam się parę rzeczy bardzo dobrze zrobić, między innymi Jeden z najważniejszych celów naszych, czyli fokus na, na Europę, udało nam się bardzo dobrze zrealizować, gdyż żeśmy weszli na rynek brytyjski, kupując firmę C D A i uzyskując ten, w ten sposób dostęp do, do kanałów dystrybucyjnych Wielkiej Brytanii. To samo dotyczy Francji, bardzo, bardzo dużego, ogromnego rynku, drugiego rynku w Europie, kupując firmę Sideme. No a ostatnim naszym sukcesem jest wylicencjowanie na, na trzydzieści lat marki Fagor, która da nam dostęp do szybko rosnącego rynku, rynku hiszpańskiego, ale nie tylko, bo także pewnie i do francuskiego, gdyż na rynku francuskim Fagor jest znany, do rynku portugalskiego, jeszcze pewnie kilku innych rynków. Te wszystkie wydarzenia spowodowały, że musieliśmy zastanowić się nad tym, jak dopasować tą strategię z roku dwa tysiące trzynastego, zaktualizować ją, jak dopasować ją do, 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 aktualnych, do aktualnego otoczenia, do tych tendencji, które, które, które się pojawiły. I można, i można powiedzieć krótko, że musimy położyć jeszcze większy nacisk na sprzęt grzejny. W tej, w tym roku sprzedamy około tysiąc, milion pięćset tysięcy sztuk piekarników i, i kuchni wolnostojących oraz pięćset tysięcy płyt do zabudowy. Chcemy rozwinąć tą produkcję, chcemy być w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim w pierwszej trójce producentów sprzętu grzejnego w Europie. To jest bardzo ambitny cel, w tej chwili jesteśmy w pierwszej piątce, ale uważamy, że jest to cel możliwy do realizacji. Wymaga on położenia ogromnych pieniędzy na stół, ogromnych inwestycji w rozwój mocy produkcyjnych, jak i druga sprawa, która jest bardzo istotna dla nas, to jest digitalizacja, transformacja cyfrowa, nie tylko rozumiana jako robotyzacja produkcji, automatyzacja produkcji, ale w ogóle jako, jako automatyzacja procesów biznesowych związanych z zastosowaniem botów w różnych procesach biznesowych, związana z e-commerce'em, związana z I O T i tak dalej. My chcemy wydać na, na te obszary, chcemy, czyli na rozwój mocy produkcyjnej, na digitalizację, chcemy wydać około pięćset milionów złotych w latach dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym trzecim. I kolejnym ważnym elementem, który z tych wszystkich ważnym, najważniejszym elementem jest dalszy rozwój, dalszy rozwój naszych marek, w szczególności na tych rynkach, gdzie one dużo znaczą, to znaczy marka Amica w Polsce, marka Gram w Skandynawii, marka Fagor w Hiszpanii i ościennych krajach.
Marka C D A w Wielkiej Brytanii oraz Hanza na rynku rosyjskim czy, czy na rynku ukraińskim. To w skrócie jest esencja tej strategii H I T dwadzieścia trzy, która właśnie w tej chwili została zaktualizowana. W wymiarze finansowym oznacza to, że celem naszym jest osiągnięcie obrotów na poziomie czterech miliardów. Odchodzimy od, od, od celów denominowanych w euro, a chcemy jednak, żeby to było przejrzyste i, i formułujemy teraz nasz cel w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim w złotówkach, czyli cztery miliardy złotych obrotu. Chcemy marżę EBITDA osiągnąć na poziomie około ośmiu, czyli oznacza to trzysta dwadzieścia, około trzysta dwadzieścia milionów złotych EBITDA przy zachowaniu, co jest bardzo istotne przy ogromie tych inwestycji, które mamy, przy zachowaniu wskaźnika zadłużenia dwa razy EBITDA. To jest po prostu wskaźnik ten oznacza bezpieczeństwo dla firmy i jest on dalej, dalej ważny i kontynuowany. Jednocześnie będziemy spółką dywidendową. Przypominam, że od roku dwa tysiące jedenastego płacimy regularnie dywidendę. Formułujemy na tym polu nasze założenia, że jest możliwa wypłata dywidendy do trzydziestu pięciu procent zysku, zysku netto, co oczywiście nie oznacza, że każdego roku będziemy wypłacać trzydzieści pięć procent, ale jeżeli to będzie możliwe, to tak, gdyż musi być znaleziona równowaga i balans pomiędzy wypłatą dywidendy dla naszych akcjonariuszy, a środkami, które musimy akumulować na konieczne inwestycje.